Chodź.
Lecimy teraz do Meble Vox. Kinguś szuka biureczka swojego wymarzonego.
Zobaczymy, jakie tu są biurka.
Wow, Vox Meble, zobaczcie, jakie mamy tutaj podwójne biurko. Ale pięknie się prezentuje, co Łukasz?
No, bardzo fajnie.
Też chcesz siąść? Posadź dam cię. Ty chcesz? Tutaj dwie osoby aż mogą siąść, więc znajdzie się miejsce dla jednej i dla drugiej. To podwójne biurko zrobiło niesamowite wrażenie, ale my jednak szukamy czegoś dla jednej osoby, bo każda z dziewczyn ma osobne pokoje, także tutaj znalazłam coś, co mi się bardzo podoba i kolorystycznie, i super z wyglądu, i półeczki, i miejsce na książki.
Poszukujemy biurka dla pierwszoklasistki, żeby było pojemne, miało miejsce na książki, zeszyty, tak?
Klatka, do tego szuflada dolna i u góry kontenerek, który możemy
O.
To jest świetne rozwiązanie.
otwierać, tutaj wkładać segregatory, przekręcać te
Widziałaś, Kinguś?
Zobacz, zajrzyj, ile miejsca.
elementy, tak?
Tu bez problemu byś pochowała książki, zeszyty, nie? Siądź sobie, przymierz.
To się prezentuje bardzo fajnie.
Proszę bardzo.
O.
I jak? Wygodnie?
Chcesz zejść? Chodź.
Wystarczająca wielkość, czy troszkę większa lub mniejsza potrzebujesz?
Hapa.
Sama nie.
Nie no, duże. Bardzo duże biurko. Dziękujemy i do widzenia.
Dziękujemy, do widzenia.
O.
I ostatni nasz punkt, jeśli chodzi o biureczka, to Black Red White. Wchodzimy i oglądamy jeszcze tutaj, tak? Zobaczymy. Co tu mamy ciekawego. I lecimy za panią. Biele szarości, drewno, coś takiego.
Wiele szarości. O, zobacz, chodź się przymierz. No.
Zobacz.
Tu też tak.
I podjedziemy do siostry. Biureczka.
Super! Yy, półeczki. Kinguś. Bardzo ciekawe. I też w komplecie z meblami.